Broken arm people always trying to spend my time. Collagen injections injected right into my mind.
Witam wszystkich serdecznie w kolejnej części Let's Playa Sleeping Dogs. Ja właśnie, jak zauważyliście, udało mi się uporać <laughs> właśnie z tymi bandytami, z którymi ostatnio miałem problem. Zrobiłem sobie małą przerwę, po przerwie jak zacząłem grać, od razu za pierwszym razem udało mi się ich pokonać. Kwestia właśnie wprawy. Teraz zaraz po tym, jak pokonałem właśnie tych bandziorów, jakiś właśnie przestępca mi ucieka. Nie wiem, o co chodzi, bo straciłem troszeczkę wątek. Jednego pokonałem, muszę chyba gonić drugiego, nie wiem jeszcze o co chodzi. Mam chyba ich... O Jesus Christ, wypadek. Pozbądź się eskortu, aha. Właśnie to robię, jak widzicie.
I thought you said this was gonna be easy.
Uuu, Jesus Christ, ale ładnie, ładnie. Obijam wszystkie łapki, wszystkie pobocze, zamiast jechać przodem. Pięknie, następny. CTRL, buch. I znowu. Chyba po autku. Dobra, udało się. Już wiem mniej więcej, o co tutaj chodzi. Muszę przed właśnie, zaraz za wozem przeciwnika kliknąć CTRL, także to już opanowałem.
Get them, get them, get them!
Gonimy go, gonimy go, bo zaraz nam... Uuu, Jesus Christ, ale drifting. O! Żech zapadował, ucieka mi, ucieka.
Don't let him get away, man!
150 metrów, no 160 już jest. Ucieka, no strasznie ucieka. Zaraz go drapniemy. No nie, no Jesus Christ, głupie drzewo. Staram się, no. Nie widać tego? Uciek w lewo. Idziemy w lewo.
Muzyczka oczywiście w radiu taka klasyczna <laughs> w samochodzie.
That's our whole score driving away.
Klasyczna amerykańska właśnie muzyka radiowa, jak to miało miejsce właśnie w GTA. No ale przyjemna dla ucha. Dobra, mamy go już, może koniec, jeżeli chodzi o muzykę i...
Run him off the road. Oh, shit. Again, hit him, hit him, We did it, man.
Pięknie, i jeszcze raz, pięknie, dorwałem go.
We did it. Hang on, I'll go get the watches.
Dorwaliśmy go. <laughs> Zegareczki dobierają. Dobra.
<laughs> Wait, we got him.
Mówisz, mamy, tak? Dobra. Widzę. I co robimy? Uciekamy?
Damn, that was crazy, man. We did it. Holy shit, we did it.
<laughs> Yeah, we did it.
Check it out. It's raining Cambria.
That was our big boost? A shipment of cheap watches?
Oh, god damn it, ale że mu ty panzolił.
What? Cheap.
Piękne to było, dobra.
Jackie, these are fake as fuck.
Gdzieś tu jest skręt w lewo. O, tutaj.
Holy shit, Tyler, the cops drive. Wait, drive. Whoa.
Yo, good night, goodness. Muszę ucieknąć linię. A to chyba jest ten miejsce, gdzie właśnie skąd uciekałem, ale trzeba teraz liną uciec szybko.
Where'd they come from?
Nie wiem, jak stąd ucieknąć teraz. Muszę zawrócić. To chyba właśnie już nie tyle co muszę do celu dojechać, a co jest.
I think that's it.
Yeah, they're gone. We're clear, man. No wonder there's so many criminals in this town.
Aha, przejdź do firmy importowej to... Aha, dobra.
Those cops suck.
Glamour. Ła, ale robię demolkę tym samochodem.
What do you think will happen to Dog Eyes?
Niezłą.
I don't know. He's an asshole, poor guy. But he has friends in high places.
Dobrze wjechałem. Tak, dobrze, tak? Ja kieruję właśnie
He's a piece of shit. Don't be afraid of him.
Man, wait, you just got back.
tutaj po mapie.
Get to know who's who before you start talking about bosses that way.
Jestem już właśnie blisko.
Listen, comes a time you gotta stand up to guys like that no matter who's backing you.
Ua! Nie tutaj, nie tutaj, jeszcze to nie tu.
What caused the bad blood?
Znaczy się to jest tutaj, tylko jeszcze nie ten skręt.
No, they used to be tight, though.
O, w tym momencie, dobra.
Hard to believe Dog Eyes would turn on a friend like that.
Wjeżdżamy na mościk. I wydaje mi się, że właśnie jesteśmy u celu.
He always was a shit, even when we were kids.
Pięknie.
So where's this guy we're meeting?
Don't worry. I'll take it from here.
You sure you don't want me to stick around?
No, man, I got it under control. So Nola.
Wszystko pod kontrolą.
All right, your deal.
Hey, wait! You did good out there. Here. You earned it.
Great, I finally hit the big time.
Misja wykonana. Wynik policji, wynik triady. No to ładnie, dostałem poziom. Tab, ulepszenie. Co tutaj mamy w ulepszeniu? O, jakieś ulepszenia są, widzę. Tutaj co mamy? Odporność na ciosy albo premia do ciosów. Dodatkowe obrażenia dla wszystkich ciosów. A tutaj mamy, gracz otrzymuje mniejsze obrażenia od ataków wręcz. Może to by było dobre, albo po prostu może weźmiemy jednak Tak, wydam punkty na to. Czy na pewno? Oczywiście. Na pewno zgadzam się. Jest, okej, mamy punkcik swój pierwszy zdobyty w Sleeping Dogs. Ale postęp? Dobra. Tego noża tutaj mam, mogę oczywiście go odłożyć. Czy ja potrzebuję noża? Nie potrzebuję go. Także możemy dalej biegnąć. Może jakąś misję wykonamy, może gdzieś pójdziemy, no bo tutaj trochę nudno jest, no to na pewno M. Dobra. Haracz autobusowy. Musimy biegnąć w tą stronę. Mamy 900 metrów. Przydałby się jakiś środek transportu. Zapewne. Let me see. Let me see. Let me see.
Hey! Hey!
Co jest, ziomek?
What's up? Hey, you're Song Yi, right?
Zaproponuj pomoc.
I was racing earlier and I would have won.
Tak?
But this guy, Tommy Han Lan, he cheated. Ran me off the road at the last minute. Can you teach him a lesson? Keep him from doing it again?
Yeah, sure.
He's not far. Wreck his car. That'll teach him.
O, zmieniamy misję, rozwalamy mu bryczkę. No i to mi się podoba właśnie w tej gierce, że możemy właśnie jakby rozpoczynać misję biegając po mieście. Znajdujemy osoby, pomagamy im i właśnie wykonujemy misję. Mam minutę na dotarcie do celu. Czy ja to zrobię? No nie jestem pewny. Mam 300 metrów do dotarcia. Minuta 30 i naprawdę nie wiem, czy to jest czas razem z wykonaną misji, czy czas dotarcia do celu. No się okaże. Mam nadzieję, że to nie będzie trzeba. Właśnie, można do tego autka tu wejść? No, widzę, że tu nie ma żadnej opcji. Dobra, uciekam, bo szkoda czasu. Czas ucieka. Ja również. Biegnij, biegnij. On już nie może. <laughs> Odpocznij chwilę. Tak, dobra, nie musisz odpoczywać, więc biegnijmy dalej. Zostało 100 metrów i minutka. Zdążymy na pewno. To takie, można powiedzieć, jednak jest takie zadupie, bo nie ma nigdzie w pobliżu <laughs> żadnego środku lokomocji. A to jest nieco zadupie, ale jestem już w pobliżu. Zostało mi 30 sekund. Oby to było na dotarcie do celu. I 30 metrów. No to chyba to wszystko się będzie za rogiem, dobra. Jest! A, super bryczka. I co mamy zrobić? Klucz do może znaleźć w bagażniku niektórych samochodów. Sprawdźmy. Jest! I co? I teraz co? Zniszcz samochód, tak? No proszę bardzo. Nie patrz się głupkowato, niszczymy samochód.
<laughs> Tego jeszcze nie robiłem. Niszczyć samochód kluczem do kół.
What the hell? What are you doing?
Nie twój interes. O, Jesus Christ. Klucza mu. O, Jesus Christ, to był naprawdę okropny cios. Ale misja wykonana. I to się chwali. Dobra, teraz co robimy teraz? Pozwolicie, że pomyślę, może tą misję wykonamy. Tutaj mamy coś, o, w pobliżu samochód, żeby tylko nie skręcił. Właśnie o to mi chodzi. O, straż pożarna, nie? O, tu jest bryczka, wejdziemy do niej, ukradniemy. Dobra, wypad kolego, dziękuję. Do widzenia, taksóweczka. Już odarta. Tu jest jakiś punkt. Może wykonamy jeszcze jakąś misję dla triady, żeby nie było nudno. Właśnie, okej, mam samochód, szybki środek transportu, także możemy ruszać w drogę. Jaki rekord dostałem? Poziom bezkolizyjnej jazdy, aha. Przypomina mi to trochę Drivera, nie wiem, czy może graliście Driver San Francisco, tam dużo właśnie podobnych jakby aspektów w grze, jakby podobnych funkcji jest tak, dostajemy jakieś premie za bezkolizyjną jazdę, sam system, zobaczcie, shift, no w tym wypadku tu nie ma shiftu, ale o właśnie, no chyba nie o to mi chodziło, <laughs> ale właśnie do czego zmierzam. Można bez problemu zmieniać samochody, jadąc obok innego. O, jestem w celu, no to niedaleko mi zostało. Coś w stylu opcji shift, jak w driverze właśnie. I to mi bardzo, bardzo przypomina tą grę.
My man Wei!
Ale dobra, wróćmy do fabuły.
Done good. Restored order to the night market.
Well, you took a chance on me, Winston. I wanted to make sure it paid off.
You got the right attitude. It's gonna pay off for you. You'll see.
Let's see.
You know anything about the minibus racket?
Same as everyone. If you want to drive a good route, you pay the toll.
That's right.
That's right.
You know the pickup on Marlboro Drive? The most profitable route in the whole fucking city. From now on, it's yours.
Thanks. I appreciate it, Winston.
Winston.
Dog Eyes will. Right now it's his, but you know how to deal with
Odpowiednie imię dla odpowiedniego człowieka z triady.
It'll be my fucking pleasure.
Winston.
it. I gotta take this. Take a few of the guys with you to back you up.
Let's go.
Okej, let's go! Idźmy w stronę.
What's going on?
We're going on offense.
Aha.
Taking over Marlboro Drive. One man per stop. Anybody gives you shit?
Fuck them up.
No mamy tutaj, widzę tego.
Smack them around, no killing.
What, afraid of a little blood?
Telefonik.
Dog Eyes is Sun On Yee. We're taking the route, not declaring war.
Super sprawa.
Kicking ass is fine by me.
Wziąłem tego busa. Rychtyk, to jest bus. Haha. To chłopaki, jedziemy na wycieczkę po mieście Hongkong. Brzmi interesująco. Po lewej mamy budynki, po prawej mamy budynki, przed nami budynki, za nami budynki, to koniec zwiedzania. Także było mi miło, do widzenia. Dobra, to były żarty, no ale miasto przypomina troszeczkę, muszę wam powiedzieć, trochę ten... A, Jesus Christ, prawie.
I'll take this one.
Good job.
Przypomina mi właśnie taki Hongkong, coś ala... O, chyba ktoś kogoś tam tłucze.
喂，我諗緊，how come we're going after Dog Eyes? Shouldn't we be fighting 18K?
Dog guy came after us? This is payback.
Aha, oni się tutaj będą tłuc.
Plain and simple.
Ja tu chłopaków chyba rozwożę po misji.
What if Dog Eyes complains to Big Smile Lee? What if he sends Mr. Tong after us?
Chłopaki się bawią, a ja ich muszę tylko transportować do pewnych punktów.
Look, dude, Dog Eyes might work for Lee, but Winston answers direct to Uncle Po. Nobody going to fuck with the chairman. Nobody.
Nobody. To jest racja, nobody. Pojedźmy pod prąd. Dobra, następny punkt. Good evening. To co, teraz my jedziemy, tak?
This is our stop now.
Oh, you bastard. O, Jesus Christ, ja ci z torebki wywalę. O, ach, się strytnął, teraz mu z półobrotu. Łaskolanka, tak. O to chodzi. Ale mu kopa zasadził. Ja się trochę pogubiłem. Co tu jest? Z kim ja w ogóle walczę? Ja chciałem ze swoimi walczyć. Dobra, wiem, o co chodzi.
All right, you good with your fist. I'll give you that.
Thanks.
Pojedź na przystanek Admiralty.
Yeah, we have another guy with us a while back. He was good with his fist, too. Came out of nowhere.
Kontakty, brak kontaktów.
Good story. Didn't talk much.
SMS-y, brak SMS-ów, raporty, brak, sieć społeczna oczywiście ten, nie musimy tego włączać.
You remind me of him. A lot. Turned out he was a cop.
Mam włączone wszystko.
That's why he couldn't kill anyone, see? So now we know How to spot a rat.
You talking about? You know that?
You know what they do to traitors, right? When Tong is done with them, he buries them alive. 6 feet under. Nobody coming for you.
Fuck you, Cartwright.
Mapka, mapka, aha, tu jedziemy, dobra. Już wiem, gdzie jedziemy.
I still think about that poor fucker sometimes.
Jak jeździć, baranie?
Are you insane?
Muszę powiedzieć, że mam wrażenie, jakby niektóre misje się powtarzały, ale jest w tym czymś taka odrobina... Prosto tak, odrobina właśnie tego czegoś, że te misje, które się niektóre powtarzają, bo ja dopiero oczywiście zaczynam przygodę właśnie ze śpiącymi pieskami, że tak to nazwę, ale naprawdę ma ta gra coś w sobie, że ujmuje.
No, you stay here. I'll do it. Watch how a real man does it.
Tu chłopaki walczą równo. Kolejny autobus?
Son of a bitch.
O co tutaj chodzi? Aha. Jedź za A, przyjemne. Klikanie przy...
Hey, you. You want this route, you gotta pay for it.
Are you stoned? I already paid Dog Eyes.
Belongs to Winston now.
Nękanie kierowcy. Świetna sprawa.
I don't know no Winston.
Pull over and I'll tell you about it.
You're wasting my time.
Gdzie ty skręcasz?
How about I break your legs and see how you drive then, huh?
Ty oszukujesz właśnie. Przed chwilą oszukałeś.
I still drive better than you. I finish my rope before you finish picking your nose.
Gibko, gibko, szybko, szybko, quickly, quickly, jedź do przodu, bo nam ucieknie.
Winston must be recruiting dumbass peasants from across the border.
Jesus Christ. O co tutaj chodzi?
You never seen a car before? Go back to your mule before you get hurt.
Dobra, jesteśmy na drodze. Troszkę nam uciekł. Już niedużo zostało. Zgubisz cel za 15 sekund. God damn it. Szybko, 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 bo go zgubimy. Nie chciałem tego. 150 metrów, no chyba już nie ma szans odzyskania go. Nie, już go prawie mam. 70 metrów. Skręcił tutaj, skręcamy. Co to ma być? Ale drift. Wyskok z autobusu to coś, co lubię. Dobra, jedziemy, jedziemy. Jesteśmy bliziutko, teraz użyjemy klaksonu. Tak właśnie.
You gonna do comedy from your hospital bed, pal?
Left but you Water Street boys.
Proszę bardzo, mamy ich.
I'm taking your passengers.
Okay, okay.
There's a slight problem with your bus, so we're doing a change.
Spróbuj. Co robimy?
Don't worry, people. After a quick change of drivers, we're on our way.
Jadę, jedziemy, jedziemy. Ła! Zaś zapomniałem, że jeździ się po lewej stronie. Co to Jesus Christ jest?
Hang on.
You can't drive this way. Who the hell are these guys?
<laughs> Mistaken identity, people. Don't panic.
A mogę trenować pojazdy znajdujące się po lewej stronie, używając przycisku lewy control. Dobra. Niech mi któryś się nawinie. Na razie nikogo nie widzę.
Let me off! I don't want to be a statistic.
<laughs>
Don't worry.
唔係有咩事啊嘛？唔好嚇我啊！
Ładnie powiedziała. Wypuść mnie, nie chcę należeć do statystyk. Wypadków chyba, dobra. No ale... No gdzie? Dobrze, właśnie o to chodziło. <laughs> To było piękne. I ponownie. Kolejny wóz chyba zlikwidowany. Kolejny. Ja wam pokażę. Nie zadziera się z mafią. A szczególnie gdy w tej mafii jest zły policjant. Ło, to musiało boleć.
我做咗咩？有啲咁嘅報應啊！
Get out this way!
Where are the police?
Let's relax.
Try catch me. Dobra, dobra, jedziemy, jedziemy, bo ta jazda po tym mieście zaczyna być nudna. Okej, właśnie o to chodziło. Już pokonaliśmy wszystkich i teraz jedziemy do punktu spornego.
幾好啊！
Jaką wybrać drogę? Musiałbym gdzieś skręcić. Przy najbliższym skrzyżowaniu w lewo. Ładnie.
The real bus driver never drives like this.
Na pewno. Prosto, prosto. Przejdziemy tutaj tymi uliczkami bocznymi. Będzie szybciej, na skróty.
Buddy, don't kill us, please.
<clears throat> Nastrój pasażerów nie jest za zbyt piękny. Dobra.
Here we are, people.
This was probably the most
<laughs> Dobrze. O, misja wykonana. Kolejna misja wykonana. Świetnie, świetnie. Trochę ten autobus poturbowałem, no jak widać, ale wszystko się wyklepie. Trochę kitu, trochę właśnie malowanka i będzie w porządku. Dobra, to tyle, moi kochani, jeżeli chodzi o drugi odcinek serii Sleeping Dogs. Zapraszam do kolejnych Let's Play. Na pewno z biegiem czasu będzie robić się coraz ciekawiej. Robi się już ciekawiej, ale zobaczycie, i ja również nie mogę się doczekać już finału Sleeping Dogs. Także to tyle, jeżeli chodzi o drugi odcinek i zapraszam do kolejnych. Trzymajcie się gorąco, oczywiście nie zapomnijcie subskrybować, podnosić łapki w górę i zajrzyjcie właśnie na mój nowy kanał, nową stronę na YouTube. Link oczywiście w opisie. To tyle, pozdrawiam gorąco, trzymajcie się, pa.